W nocy zachmurzenie duże, okresami przelotne opady deszczu, od zachodu kraju zanikające, ciągle burzowo. Najcieplej w centrum, na Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu czternaście stopni, dwanaście stopni w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku, jedenaście w Małopolsce oraz na Wybrzeżu, tylko dziewięć stopni na Suwalszczyźnie. Wiatr słaby, umiarkowany, na wybrzeżu okresami dość silny, głównie z kierunków zachodnich, ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale. Jutro w całej Polsce chłodniej i znacznie więcej opadów. W centrum i na północy możliwe burze. Termometry na Podkarpaciu będą wskazywać dwadzieścia cztery stopnie, dwadzieścia trzy w Świętokrzyskiem i na Lubelszczyźnie, dwadzieścia na Mazowszu, na Dolnym Śląsku i na Suwalszczyźnie, dziewiętnaście w Wielkopolsce, osiemnaście w Pomorskiem i w Małopolsce oraz siedemnaście stopni w Zachodniopomorskiem. Wiatr umiarkowany, okresami dość silny, na Pomorzu porywisty, głównie południowo-zachodni. Ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale. Jeszcze jedna informacja. Sumę pontyfikalną u stóp Królowej Polski na Jasnej Górze sprawował oczywiście metropolita poznański, ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki. To wszystko w wydaniu głównym. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na wydanie wieczorne tuż po Apelu Jasnogórskim. Do zobaczenia.
Zapraszam do wspólnej modlitwy różańcowej. Numery telefonów do studia w Toruniu kierunkowy pięćdziesiąt sześć, Polska Północna sześć pięć pięć dwa trzy pięć pięć, Polska Południowa sześć pięć pięć dwa trzy pięć sześć i dwa numery dla telefonujących z zagranicy, kierunkowy czterdzieści osiem pięćdziesiąt sześć sześć pięć pięć dwa trzy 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 lub sześć pięć pięć dwa trzy sześć sześć.
Serdecznie.